Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Ciągle miałeś do mnie pretensje o wszystko i to ja byłam tą złą przyjaciółką, która cię raniła cały czas, a tak naprawdę to ty raniłeś mnie, a miałeś się zmienić na lepsze, a nie na gorsze, no ale cóż, ech. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Gadałeś na mojego brata bardzo złe rzeczy i na mojego męża też, których nawet nie wymówię, bo wiecie, ty jesteś taki najlepszy, iks de. Ja pomyliłam się co do ciebie i bez ciebie jest dużo lepiej, weź. I dobrze, że zniknąłeś z mojego życia na zawsze, bo tak jest lepiej bez ciebie. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Mam lepszych przyjaciół i nie wiem, jak mogłam się z tobą przyjaźnić. Ty na mnie nie zasługujesz, och. Nie, bo masz zdanie o mnie bardzo złe. Ja nie tęsknię za tobą, bo ty jesteś nikim dla mnie. Już kiedyś byłeś moją mordą, ale to już się skończyło na zawsze. Ty kiedyś napiszesz do mnie, że chcesz się przyjaźnić ze mną, bo jednak mnie lubisz, a ja ci powiem, że nie ma takiej opcji, bo nie chcę być znów przez ciebie raniona. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Nie muszę już ci się tłumaczyć oraz bać się, co mi zrobić lub komuś. Dałam ci nową szansę, ale ty ją spieprzyłeś. Twoja strata. No zdążyłam już się przyzwyczaić bez ciebie i wymazałam cię. I wymazałam cię. I wymazałam cię ze swojego życia. Połamane serce od byłego przyjaciela. Ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Połamane serce od byłego przyjaciela. Ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. I chciałabym ciebie zablokowała, więc masz to na własne życzenie. Ale już nigdy nie proś mnie o nic.
Ani nie proś mnie przede wszystkim o to, bym ja do ciebie wróciła, do przyjaźni, bo nie wrócę, bo ja mam lepszych przyjaciół. Mam lepszych niż ty. Mam lepszych niż ty. Mam lepszych niż ty. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo ja nienawidzę cię. Połamane serce od byłego przyjaciela, ty już nigdy do mnie nie pisz znów, bo nienawidzę cię, nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Nienawidzę.